Pozwól mi pomodlić się o zdrowie dla Ciebie i Twoich bliskich. Ból duszy może być dużo dotkliwszy niż ból ciała. Człowiek może chodzić cały czas niespokojny i już nawet przyzwyczaił się do tego ciągłego niepokoju. Chcę się pomodlić o uzdrowienie dla Ciebie, aby dobry Bóg pokazał Ci dobra Królestwa Bożego. Niech one będą Twoją własnością. Proszę Cię, dobry Boże, żeby Królestwo Niebieskie nie było dla nas abstrakcyjnym, niezrozumiałym pojęciem, ale raczej rzeczywistością, w której jesteśmy, która nas otacza. Rzeczywistością, która jest wewnątrz nas, w naszej duszy, w naszym sercu. Dobry Boże, proszę Cię o nadzieję uzdrowienia. Niech Twoja wola się spełnia. Błogosławię Was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.